Dzisiejsze spotkanie Narodowej Rady Rozwoju do spraw bezpieczeństwa i obronności poświęcone było nadchodzącym wydarzeniom i kontekstowi bieżącemu sytuacji międzynarodowej. Wkrótce odbędzie się wizyta pana prezydenta Rzeczypospolitej w Stanach Zjednoczonych i spotkanie z prezydentem Bidenem. Ponadto na początku kwietnia będzie miał miejsce szczyt Trójmorza w Wilnie. Jak wiemy, pan prezydent jest inicjatorem całego formatu współpracy trójmorskiej i stąd żywe zainteresowanie zarówno Rady, jak i pana prezydenta tymi zagadnieniami. W związku z toczącą się wciąż u naszych granic wojną na Ukrainie, ten kontekst spotkań międzynarodowych i w wymiarze regionalnym, i bilateralnym, dwustronnym polsko-amerykańskim, i natowskim, i trójmorskim omówiony był przez członków Rady. Stosowne rekomendacje sformułowane będą wkrótce przygotowane na piśmie i miejmy nadzieję, że spotkają się z uznaniem pana prezydenta.